Dziwnym zrządzeniem losu po siedmiuset latach wróciliśmy na dawne ziemi słowiańskie. To jest pierwsze zdanie kroniki parafialnej zapisanej przez pierwszego księdza katolickiego w Koszalinie, ojca Nikodema Szałankiewicza. I Instytut Pamięci Narodowej wspólnie z parafią franciszkańską właśnie chce przypomnieć tę historię, upamiętnić pionierów, którzy tutaj przyjechali wraz z grupą mieszkańców Gniezna dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i rozpoczęli pracę duszpasterską w Koszalinie i w całym powiecie koszalińskim. Tą historia będzie przewodnia w tym dniu. Będziemy dla Państwa dyspozycji od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej czwartej, ale też przygotowaliśmy dla najmniejszych, dla najmłodszych odwiedzających strefę dla dzieci. Będą filmy animowane o tematyce historycznej. Będzie można wykonać własnoręczną przypinkę o tematyce historycznej, bądź zagrać w gry planszowe, które przygotowali nasi edukatorzy, i kiedy rodzice będą zajmowali się historią, poznawaniem historii, to dzieci będą miały okazję, żeby pobyć troszeczkę same właśnie razem z naszymi edukatorami. Przystanek Historia Instytutu Pamięci Narodowej Zwycięstwa sto piętnaście. Tam będziemy na Państwa czekać.